It's nearly 3 o'clock on Sunday afternoon here in Shanghai, and that means only one thing. It's time for the Chinese Grand Prix. I'm really excited to see if Sebastian Vettel can take advantage of being on pole for today's race and go on and claim that win.
There are a lot of variables that can cause a driver to be happy with the car one day to struggling with it the next. Track temperature, excessive tyre wear, or a change of fuel load can all affect the feel of a car. He'll definitely be hoping that when the race gets underway, he's got the same balance as he enjoyed in qualifying.
What a race it was for Sebastian Vettel last time out. The German was back to his best and put in an almost flawless performance.
Well, after winning those 4 world titles back to back, Seb certainly struggled to adapt to the new hybrid V6 era. True to the saying, form is temporary and class is permanent, he's back to winning Grand Prix and showing just what a great talent he is.
Siema, z tej strony Michael i zapraszam Was na trzecią rundę mistrzostw F1 2015. Przed nami Grand Prix Chin na torze w Szanghaju. Udało się zdobyć pole position, w kwalifikacjach miałem sporą przewagę nad drugim Lewisem Hamiltonem. No mam nadzieję, że taką przewagę uda się utrzymać w wyścigu, takie tempo. No i co? Przejdźmy już do startu.
You have a great chance of taking home the win today. Let's make this work for us.
Już zapaliło się 5 czerwonych świateł i już zgasły. Kolejny raz nie najlepszy start, no muszę w końcu te starty ogarnąć. I na prowadzeniu mamy już dwóch kierowców Mercedesa, Hamilton na prowadzeniu, drugi Nico Rosberg. My spadamy na trzecią pozycję, chociaż tutaj w tym ślimaku po zewnętrznej i udało się, jesteśmy przed Nico Rosbergiem. Tutaj za tą sekcją nie przepadam, zawsze tutaj sztuczna inteligencja była szybsza ode mnie. No był bardzo blisko Rosberg, ale postanowił, że nie będzie się tutaj wpychał. Chyba woli poczekać na tą prostą długą, bo teraz będzie mógł skorzystać z DRS-u. Tymczasem my taki delikatny uślizg, przez który na pewno trochę prędkości straciliśmy. No i teraz na pewno rozpędzony Rosberg z DRS-em będzie i cały sznur kierowców za nim.
No troszkę przestrzelony ten nawrót, wyprzedza nas Rosberg i ktoś nas uderzył. Chyba to był Bottas.
You've knocked the front wing. The damage only looks minor, but you'll need to take it easy to avoid making the problem worse.
<laughs> I teraz jeszcze dobitka od Daniła Kwiata. No, użyję tutaj powtórki w tej sytuacji. I już teraz do alei serwisowej zjeżdża Nico Rosberg. No znowu jestem zaskoczony.
2 laps until our pit window opens.
Poprzednio w Malezji Hamilton też zjechał bardzo wcześniej.
We're going to put you on a prime tyre.
Ale tutaj aż tak wcześniej? Tam Hamilton chyba zjeżdżał na czwartym okrążeniu i on już jechał do końca. A tutaj Rosberg zjechał już na trzecim.
Right, tyre situation. We're good for the time being, but you are going to start to notice the wear, so make sure it doesn't catch you out.
I czy tutaj też pojedzie do końca? No nie wiem, czy nie będzie tu czasami jazdy na dwa pit stopy, chociaż no nie wiem, jak to tutaj wygląda, bo ja tej gry dokładnie jeszcze nie znam.
Hamilton is 5 seconds ahead of you. 5 seconds.
To jest mój trzeci wyścig w tej grze tak naprawdę taki dłuższy, bo tak to jeździłem tylko te pięciookrążeniowe, te takie krótkie, żeby tam zapoznać się z fizyką jazdy i tak dalej, jak boty się zachowują mniej więcej
In terms of fuel, we're now at about 75% of our starting load. 75% fuel remaining.
na torze, ale takich tych dłuższych wyścigów sobie nie jeździłem, więc no nie wiem, jak tutaj boty pod względem strategii działają. No chociaż ostatnio już nam pokazały w Malezji, że nie do końca dobrze działają. Ale wracając, bo musimy się teraz bronić przed Valtterim Bottasem, który ma system DRS i nawet bez DRS-u już nas zaczął wyprzedzać i jeszcze jego kolega z zespołu Felipe Massa jest blisko i jesteśmy już za dwoma Williamsami.
The Mercedes crew are preparing for a stop. We're not sure which driver it is yet.
Nie, jednak nie, ale tutaj ciasno kanapka Williamsowa. No i Valtteri Bottas nas wyprzedza, ale teraz na tej prostej startowej my mamy DRS, także jak najszybciej będę starał się tą pozycję odbić. No i do zakrętu numer 1 bez problemu udało się Fina z Williamsa wyprzedzić, także wracamy na drugą pozycję.
Będzie kolejna próba Valtteriego i kolejna próba Felipe Massy, znowu w kanapce między Williamsami. Kimi też tutaj jest blisko. O, teraz bardzo późno hamuje. Znów przestrzeliłem. O, i Felipe Massa wyjeżdża na drugiej pozycji. Valtteri Bottas tam został z tyłu. Ciekawe, co tam się wydarzyło dokładnie, bo no nie widziałem, tak przestrzeliłem.
You've fallen down to P3.
No i teraz tak samo jak Bottasa na poprzednim okrążeniu, spróbujemy wyprzedzić Felipe Massę.
We've pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon.
Tym razem po wewnętrznej wjeżdżamy do jedynki, no i jesteśmy przed Brazylijczykiem.
Don't wait too long to turn the engine down. The car behind is on standard revs.
No z tego, co tutaj widzę za moimi plecami, to Valtteri Bottas chyba zjechał do alei serwisowej.
Car behind is running standard revs.
No ciekawe, czy nas nie podetnie czasami.
Williams are prepping to receive one of their cars. Their crew are out in the pit lane. Box, box, box.
A w ogóle teraz się zorientowałem, że Lewis Hamilton też zjechał na poprzednim okrążeniu, bo patrzę, że Massa ma jedynkę przy nazwisku. Nie zwróciłem uwagi na to, że no teraz walczymy o pierwsze miejsce. Oczywiście tylko w teorii, no bo za chwilę stracimy to miejsce po pit stopie. Do pit stopu zjechałem nie najlepiej i... Ach, powtóreczka będzie. No i znowu przestrzeliłem, ale no teraz przynajmniej nie stanął nam bot w miejscu. No tutaj raczej Vettel jest znany z tego, że w Chinach wyprzedzał przed zjazdem do alei serwisowej, a teraz to Felipe Massa nas wyprzedził przez to, że wyjechaliśmy tak szeroko.
Go, go, go. You'll be racing on the exit.
No i ze stanowiska wyjeżdżamy za Felipe Massą, ale także za Danielem Ricciardo. Także Ricciardo nas obu wyprzedził w alei serwisowej.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Tutaj trochę wolniejszych kierowców znalazło się w ślimaku przed nami. No i wyprzedzamy już Grosjeana oraz Massę. Drobny kontakt z Willem Stevensem. No i przed nami Daniel Ricciardo. Na razie tak bardzo wolno, jakby się bał jechać na tych oponach. Może trochę niedogrzane.
60% of our starting fuel remains.
No my też, ale cisnę i od razu wyprzedzamy Australijczyka.
That's 60% of our starting fuel.
Nie forsuje tempa Ricciardo jeszcze na tych oponach.
Toro Rosso are gearing up for a pit stop.
Chociaż teraz jeszcze tutaj, no odpuścił jednak już.
We're not sure which driver yet.
Będzie oczywiście teraz atak Daniela Ricciardo.
Okay, tyres still looking good, Nick. Let's keep them that way for as long as we can.
Za nami się zrobiła troszkę większa przerwa i mamy za plecami Kimiego Raikkonena. Felipe Massa gdzieś tam utknął. Tymczasem Valtteri Bottas jest przed nami obecnie. Udało mu się nas podciąć, no i nie wiem, czy uda nam się go chociaż się zbliżyć do niego.
That's put you in fifth, P5.
Na razie to raczej jest tendencja taka, że nam odjeżdża jeszcze trochę.
Okay, we've lost over half of our initial fuel load now.
Kolejny atak Ricciardo.
We're down to 40% fuel.
No i tym razem Kimi jest już bliżej nas trochę. Na pewno korzysta na tym, że tracę na walce z Ricciardo i właśnie obróciłem Daniela Ricciardo. Oj, tutaj nam grożą karą i musimy oddać pozycję, co dziwne, Raikkonenowi.
Illegal maneuver, cede that position or we'll receive a penalty. Okay, the incident has been cleared.
Aha.
Let's get back up to racing speed.
Użyłem powtórki i nadal muszę oddać pozycję Raikkonenowi. No dobra, musimy ich puścić obydwóch. No tak średnio bym powiedział. Spróbujemy teraz skorzystać z DRS-u i z bogatej mieszanki paliwa.
You've moved down into P6.
Oj, tutaj Raikkonen jak postraszył Daniela. A my tutaj po wewnętrznej w ślimaku się wciskamy. Wyprzedzamy Kimiego i od razu Daniela Ricciardo. Trochę mu tutaj tak przed nos wjechałem i jesteśmy na trzeciej pozycji. A to oznacza, że musiał zjechać do alei serwisowej drugi raz w tym wyścigu Nico Rosberg. No nie zauważyłem tego od razu, dopiero teraz.
Tym razem tracimy pozycję na rzecz naszego kolegi z zespołu Kimi Raikkonen przedostaje się na trzecią pozycję. Oczywiście będziemy starali się to jak najszybciej odbić. Teraz takie nożyce zrobimy. No jeszcze się nie udało, na tyle prędkości tam oczywiście nie nabraliśmy. Ale spróbujemy tutaj oczywiście na prostej z DRS-em. No i przed zakrętem numer 1 już radzimy sobie z naszym fińskim kolegą. No niesamowicie nadsterowne są te samochody w tej grze, zresztą myślę, że często to widać <laughs> po mojej jeździe, że często mi ten tył ucieka.
Okay, we should be good on tyres for a while. The wear doesn't seem too bad at the moment. Just take care when you load them up. You're 5 seconds adrift of Bottas.
Znowu atakuje Raikkonen. I musimy też uważać na Daniela Ricciardo. Ale Australijczyk tutaj odpuścił, nie wciskał się na siłę. No i my po zewnętrznej próbujemy objechać naszego kolegę z zespołu. Udało nam się to. No tam było już na centymetry, było bardzo blisko, ale do kontaktu nie doszło.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
Hamilton's out in front.
Rozpoczynamy ostatnie okrążenie wyścigu. Trochę te dwa ostatnie okrążenia trochę stabilniej udało mi się przejechać. Już tak nie rzucało, dosyć płynnie ta jazda wyglądała. No i troszkę może się nawet zbliżyliśmy do Bottasa. Oczywiście no nie mamy na nic już szans, ale dla samej swojej satysfakcji po prostu lepiej przejechałem dwa ostatnie okrążenia. Nie męczyłem się, tylko po prostu je fajnie, normalnie przejechałem. Ale cały czas musimy się bronić przed Kimim, który jest tuż na naszym ogonie. Daniel Ricciardo no, odpadł z tej rywalizacji już, no, nie ma szans tutaj, żeby do nas dojechać w jakikolwiek sposób. W ogóle nam się ta stawka dosyć mocno rozbiła.
Right, just 10% of fuel left now. 10%.
No jeszcze będzie walka o podium, braterska, bratobójcza walka o podium kierowców Ferrari. No i jest atak Kimiego. Musimy się za nim tunelować, żeby nie stracić za dużo. No i na hamowaniu co się wydarzy? Znów później po szerokiej próbujemy. No i wyjeżdżamy z lepszą trakcją, a więc utrzymamy to podium. Kimi będzie czwarty. Natomiast Valtteri Bottas na drugiej pozycji, wygrywa Lewis Hamilton. Fajnie, że udało się obronić to podium, bo no było ciężko, strasznie się mordowałem w tym wyścigu. Tempo takie sobie, plus no sama jazda. No duża ta nadsterowność tutaj na tym torze dosyć mocno się objawiała w kilku miejscach, więc musiałem się <laughs> trochę z tym męczyć. No szkoda, że te pole position udało się zamienić tylko w tą trzecią pozycję, ale no Hamilton był nieuchwytny. Jakbym się troszkę bardziej postarał, to może byłaby ta druga pozycja, ale i tak byłoby ciężko.
Lewis Hamilton has won today's race with an absolutely sublime drive.
No i ostateczne wyniki tego wyścigu.
He looked very comfortable on his Mercedes this weekend, and it's rewarded him with 25 points.
Hamilton, Bottas, Vettel, takie jest podium. No i pierwszą dziesiątkę uzupełniają Raikkonen, Ricciardo, Rosberg dopiero szósty.
It really was a wonderful performance, and one that the team will be celebrating for some time to come.
No ta strategia na dwa pit stopy <laughs> nie opłaciła się za bardzo.
That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time.
Później Perez, Kwiat, Massa i Hülkenberg, ci kierowcy punktowali. W klasyfikacji mistrzostw Lewis Hamilton oczywiście powiększa prowadzenie. Do Lewisa tracimy 19 punktów. 6 punktów za nami Valtteri Bottas, później Nico Rosberg 26, piąty Sergio Perez 24. No tam się jeszcze na pewno pozmienia na przestrzeni całego sezonu.
No i w konstruktorce oczywiście Williams, przepraszam, Mercedes cały czas prowadzi. Williams spada na trzecią pozycję, ponieważ wyprzedzamy ich o dokładnie 2 punkty. No i co w tym materiale to byłoby wszystko. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania kanału, do oglądania następnych produkcji. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!